Ogólnie wiodę bardzo zwykłe życie. Znaczy, może niezwykłe. Czasami róż, robią się różne rzeczy. Mm, jestem bardzo popularnym youtuberem, mam już dwa przyciski. Mam już dwa miliony subów, przez to mam już złoty przycisk. Nagrywam trochę Minecrafta sobie. Jak widać, o Boże, Minecrafta sobie nagrywam, Robloxa, no i ogólnie jest spokojne życie. Sprzątam czasami trochę dom, mieszkam już sam, mieszkam już sam, bez rodziców, no i takie tam różne rzeczy. Mm, ogólnie jestem też bogaty trochę, nie aż tak bardzo bogaty, ale no trochę bogaty jestem. Mm, bo jednak zarabiam trochę jak ym, ten. Kupiłem już sobie bombę, nawet nie wiem po co. Ym, I będę nawet w sumie nagrywać w ogóle. Gdzie jest moja kamera? Kamerkuś. Kamera. Kamera, kamera, kamera. O, kamera. Mam tutaj ją w szafce. No, mogę sobie nagrywać czasami. Dobra, ja tutaj sobie już wyłączę. Jak to się wyłączy, jeszcze dokładnie nie pojąłem. No trudno, nieważne. Nie będziemy tego wyłączyć, niech mi to gra. Chodźmy sobie, ja mam taki w ogóle, taki domek piękny, jak widzicie. Dobra. I ja zamknąłem, tak to zamknąłem. E, auto mam tutaj o takie. Jakieś dobre, a tutaj nie mogę. Halo. O, mogę już postawić. Mm, pyk. Mam takie, nie jest to jakoś bogate auto, no ale mówiłem, że nie jestem jak tak najbardziej bogacz, najbogatszy. Prawo jazdy już zdałem. Znaczy, no, prawo jazdy już zjadłem. O, tutaj czerwone światło akurat nas złapało. O. Mogę jechać? Dobra. Usunę sobie to auto. Yy, pyk. Dobra, idź sobie. Mm, niby... No, nieważne, tak jest, tak, tak czasami bywa. Dobra, chodźmy sobie tutaj zrobić jakieś wymarzone włosy. O, na przykład to nagram nawet. Dobra, widzowie, witajcie w następnym odcinku i dzisiaj sobie zafarbujemy włosy. O, na przykład na czerwono. Op, pyk. Farbuje mi się. O, boję się. Uwaga. Ej! Ja jeszcze za to zapłaciłem. Le, le, jeszcze raz. A bo ja sobie... Dobra, ustawiłem sobie. Uwaga.
I co? E. Zapłaciłem za to! To jest jakiś skam, widzowie! Eee, dobra, nie wiecie co. Ech, nieważne. Oskamowali mnie, jeszcze uciekła. Nie, ja się kiedyś odwdzięczę za to. Zaraz zakupki sobie kupię. Doritoski. Pizzę. Dobra. No i takie tam. Dobra, jakiś napój, okolkę sobie na przykład. I takie tam. Dobra. Zapłacę oczywiście za to, jestem bogaty. Dobra, pyk. Macie troszeczkę. Okej. Dobra. Już nie trzeba wam. Wszystko zapłaciłem. No i ogólnie takie tam jest moje to nowe auto, które jakby trochę jakby co ukradłem. Mniej więcej tak jakoś. A, nie tutaj. Dobra, jeszcze sobie może ice creama, albo nie, w sumie chodźmy sobie pograć trochę. Albo dobra, chodźmy jednak pograć. Albo nie, jednak jedziemy stąd. Może jakiś challenge sobie nagram, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chodźmy sobie ten. Nie wiem, co te ludzie tutaj... Co się dzieje? Co tu się dzieje? What is that? Dobra, nieważne. Mam tu w ogóle jakiś garaż? Nie. Nieważne. Szkoda, że nie mam... Nie stało mnie już na garaż. Dobra, chodźmy na górę. I dobra, pyk. Otwieramy. I pyk. Dobra. Ale z upływem czasem nie, niektórzy zaczęli mnie hejtować i unsubować. No nie, no co jest? Czemu wszyscy mnie hejtują? Znaczy nie wszyscy raczej, ale no wszyscy mnie hejtują. Już prawie mam poniżej milionu subów. No nie. Nie, ja nie mogę stracić przecież tego złotego przycisku. Czemu wszyscy mnie unsubskrybują? Nie, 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 nie. No muszę coś zrobić z tym. Nie wiem, muszę więcej nagrywać chyba. Dobra, na przykład mm, nagram, nie wiem, no nie wiem, że skoczę stąd. Nie wiem, tego chcecie, widzowie? Chyba oni chcą, są. A! Au. Ech, przynajmniej nagrałem to. No, no. Dobra. I sprawdźmy. Teraz wysyłam. Wyślę to za chwilę nawet. Wysyłam, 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 wysyłam. Ech, kotki iks de. Dobra. Dobra. I uwaga. Zobaczmy.
Dobra. Uwaga, komentarze. Śmieją się ze mnie. Nadal subskrybują mnie. Nie, nie, nie. No błagam, błagam, nie. Nie, nie. No nie, co ja mam teraz robić? A, może jakiś filmik bardziej z Minecrafta, a nie challenge. Albo z Robloxa. O nie wiem. E, witajcie widzowie w następnym odcinku. Dzisiaj sobie gramy takim skinem nubka, jak widać. E, mm, mm, dobra, nie wiem. Ech, ja się naprawdę nie wiem. Już prawie poniżej miliona. Ja nie chcę tracić złotego przycisku. Będę mieć jeszcze srebrny, ale to nie, to nie tak fajnie. Dobra, dobra. Mm, mm. Spokojnie, spokojnie. Nic się nie dzieje. Jeszcze jest spokojnie. Nie no, co ja mówię? A, no dobra, nagram sobie na przykład. No nie, nie wiem. A, co to było? A. Dobra, nieważne. A, dobra, szybko moje auto bierzemy. Nie ukradnięte tym razem. No i co tu się dzieje? Nie wiem. Trochę trzeba ten. Co to jest? Napełnij zbiornik. Pyk. Dobra, nieważne. Chodźmy się umyć. Pyk. Włączamy to. Wow, dobra. Dobra. Lecę, lecę, lecę. Nie, dobra. Nie mam już tak dużo pieniędzy. Wydaję powoli. Nie, dobra. Wyłączam już to. Dobra. Idę do sklepu to... Alo, nie mogę tego wyłączyć. Dobra, niech to będzie włączone w takim razie. Ach, dobra. Lecę. Dobra, na przykład tu zapłacę. Dobra. Aż dwieście złotych? Jaka tu jest inflacja? O Boże, dobra, macie. Mm. Dobra, pyk. Co to? Dobra, macie trochę złotych. Dobra. I tyle. Nie. Zostało mi tylko sto dolarów. Nie wiem. Mm. Dobra, sprawdźmy, co tam u mnie na kanale jest, się dzieje. Nie wiem. E! Dobra, popycham to. To auto moje. Ech, bo to i tak nie jest moje. Dobra. Lecę, lecę, lecę na górę, no błagam, no widzowie, czemu... Dobra, na przykład zrobię jakiś odcinek z tego, że czemu mnie unsubskrybujecie? Widzowie, czemu mnie unsubskrybujecie? No to przecież skandal jest. Dobra, patrzcie. O.
Czemu już mam poniżej miliona? E, spokojnie, spokojnie. Jeszcze nie przyszli, żeby mi zabrać milion. Yy, złoty przycisk, spokojnie. A, no nie, no już osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące. No co, co ja mam? Nie wiem. Bardzo dziękuję za oglądanie, nie? Dobra, co tam w komentarzach? Ale jesteś noob, ale jesteś... No nie, nie chcę tego czytać nawet, no nie. Dobra. Jeżeli chcą, żebym poleciał bardzo mocno, no to polecimy bardzo mocno. Dobra. Widzowie, witajcie w następnym odcinku. I, no, i to jest najmocniejszy chyba mój odcinek. Naprawdę, nie, nie, nie lubicie już mnie prawie, że. Ja nie wiem, no, co ja mam robić? No, jedyne co mogę zrobić, no to zobaczycie za, za chwilę, co mam zrobić. Muszę się to tylko tu przygotować do tego. Mm, nie wiem, czemu to, to czasami tak się... Tak czasami trzeba zrobić. I już kasa mi ubywa bardzo mocno. Więc trzeba coś tam naprawdę zrobić. Bo tak to nie może być. Tak to nie może być. A, może teraz policja przez to mnie nie rozpozna, ale dobra. Lecę. Niestety, tak, tak bywa w życiu. Tak bywa, że trzeba być przestęp-, przestępcą czasami. Ech, no. Bierzemy sobie kartę i ta, no już, to jest ten, ta chwila. Hmm. Mam bombę, kupiłem, mm, przecież muszę ją kiedyś wykorzystać i pum! Lecimy! Nie no. No i piękna kasa. Klasunia. Dobra, w sumie. I dobra, czy widzowie to wam się podobało? Czego chcieli, pragnęliście? Mam nadzieję, że tak, bo teraz chyba policja mnie wyłapie. Co nie? Dobra, może nie ma nikogo w policji, nikt nie pracuje w policji. <laughs> Mm, dobra, lecę. Skoro już lecę ostro, to nawet nie będę się... Jezus! Moje auto! Rozwalone! No nie! Dobra, jest źle. Na pewno teraz widzowie to czego chcieliście, więc subskrybujcie mnie, a nie unsubskrybujcie. No i co? Trzymajcie się i cześć. Dobra, Jezu, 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 dobra, błagam. Teraz muszę to tylko wrzucić i chyba jestem już nie w biedzie. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, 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 szybko, szybko. Mam, mam, znaczy nie jestem już w sumie w biedzie. Przecież mam dużo już pieniędzy. Dobra. Hmm, dobra, sprawdźmy. Wrzucamy tu. Już mam tylko trzy tysiące tysięcy wyświetleń? Znaczy trzy tysiące subskrypcji. Tak nie może być, no. Dobra, nie. Mm, szybko lecę. Mm, mm. Dawaj, ja nie zdjąłem nadal tej maski. Dawaj szybko, szybko. Dobra, wyrzuciłem to. O, i teraz czekamy tylko chwilę. Tylko czekamy chwilę. Możemy coś nawet... Gdzie mam... Czemu nie mam telewizora? Nieważne. Na kompie sobie coś pooglądam na pewno, na przykład. A tu jest telewizor. Czy to nie telewizor? To nie, nie jest telewizor. Ja nie mogę. Dobra, sprawdźmy już. Może to tyle. Trochę już minęło czasu. Mm, I dobra. Uwaga. I... Zero subskrypcji. Poddaję się. Kończę z nagrywaniem. To już jest przesada. Może nie jestem jakoś biedny już, ale to już jest przesada. A, i właśnie dostałam... A, no i właśnie dostałam, że mam zapłacić dwa miliony za ten dom, bo wszystkie rachunki nie płaciłem. No, to chyba... Mm, no co? No to chyba mój koniec już. Kończę z nagrywaniem. Mm, wyłączam. A dobra, już sobie... A dobra, lepiej, żebym nie bił komputera. Lepiej trochę zapłaciłem za niego, no nie? Trochę za niego zapłaciłem. I tak wyglądało życie youtubera. Więc bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się film spodobał, zostawiajcie lajka i subika. No i trzymajcie się i cześć!